Zobaczcie, co to znaczy, <laughs> jeżeli coś jest bolsze. To szkoda, że tam nie ma człowieka przy tym, tylko ja tu jestem sam. Zobaczcie, jakiego Białorusini wystawili żubra. I to jest rzeźba przy autostradzie sobie stoi i jest widoczne setek <laughs> kilometrów, znaczy nie setek, ale tam z 10 kilometrów jest widoczne. Ja pierniczę. Cały z blachy. Ja tylko sobie tak... To jest wielkości wieżowca. Żeby wam nie skłamać. Ten żubr jest wielkości wieżowca. Ja tylko tu podchodzę sobie, o, do nóżki. Tu jest tablica. O, a tam jeszcze się ten ciągnie. I teraz ja mam 1,85 m wzrostu. I próbuję, o, rękę wystawiam. Widzicie? Próbuję do tej tablicy dosięgnąć i mi jeszcze brakuje metra. <laughs> Zobaczcie, jaki kolos. Z drugiej strony tak samo wygląda. Myślałem, że jest jakiś inny wzór. Zaraz, bo żeby nie pokazywać. Tam sobie, tam gdzie są rogi, to jaskółki sobie gniazda pozakładały. Oko się świeci na czerwono. Jaskółcze gniazda tam gdzie rogi. A tam oczywiście już na tylnej nodze muszą być kamery monitoringu. No i całość jest wykonane z metalu. O, nawet tutaj mogę popukać. Blacha. Coś niesamowitego. Ile to stali na to poszło. No ale to cieszy. No mają rozmach sukinsyny, by się <laughs> chciało powiedzieć. Ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. I jeszcze to oko miga, zobaczcie. To oko jeszcze jest migające. O, otwiera się i zamyka. Jak to jest zrobione? Ale kurde, żubrzysko. No, zapraszam oczywiście do opisu. Lokalizacja i zdjęcia podana w opisie.